Witajcie, z tej strony FlorsMCPL, witam was w kolejnym poradniku do Heroesów 5. Nie pamiętam, który to poradnik, ponieważ wszystkie nagrywam pod rząd, żeby mi nic z głowy nie uciekło. Dzisiaj zajmiemy się jednostkami w poszczególnych zamkach. Dobrze. Na początku zajmiemy się jednostkami z zamku. I będę wam mówił po kolei poziomami. Myślę, że odcinek podzielę na parę partów i będę omawiał po dwa zamki w jednym odcinku, żeby to nie było za długie. Dobrze. Pierwsza poziomowa jednostka to chłop, osiłek, bądź też szeregowy. Chłop, osiłek i szeregowy mają tam... Są po prostu pierwszopoziomową jednostką. Aha, będę omawiał tylko ich zdolności i tak naprawdę co się przydają i tak dalej. Jest to taka zwykła, podstawowa, najpodstawowsza jednostka. Próbuję dowejtować do nich. Która tam przydaje się w początkowych bitwach, potem najwyżej do tankowania ciosów. Jego zdolności to żywe stworzenie, czyli może zostać wskrzeszone. Podatnik, czyli za każdego chłopa dostajemy 1 złota na codziennie. Tak, jak mamy bardzo dużo chłopów, to nawet tam, <laughs> no wiesz, wiadomo, zawsze lepiej mieć niż nie mieć. I szturm lub uderzenie. Teraz tak. Możemy wejść w coś takiego i sprawdzić, co robi dana umiejętność, klikając dwa razy prawym na przycisku inicjatywy. Szturm daje, że może uderzyć dwa razy tam z jakąś szansą, a uderzenie ma szansę ogłuszyć przeciwnika, który przeskoczy w drugą stronę w inicjatywie. Dobrze. Druga jednostka to łucznik. Z ulepszeniami strzelec wyborowy lub kusznik. Łucznik jest po prostu jednostką strzelającą, która jest dobrą jednostką strzelającą. Ma bardzo tam, jest charakterystyczne jest to, że ma bardzo dużą rozrzutność obrażeń. I teraz tak, strzelec wyborowy i kusznik to ulepszenia. Strzelec wyborowy daje to, że jeżeli jest przed nami stworzenie bliżej niż 3 pola, ignorujemy jej połowę jego obrony. Jest to używane na turniejowych grach, lecz ja jakoś nie umiem tego wykorzystać. A drugie ulepszenie to kusznik, który, jak mówiłem wam o krzywych strzałkach, on ma cały czas prostą strzałkę. Trzecim poziomem tutaj jest krzyżowiec. Tutaj mamy fanatyka i krzyżowca. O, kolejne porównanie będziemy mieli.
Fanatyk ma taką rzecz, że jest to po prostu zwykła jednostka chodząca. Mamy krzyżowca, tak? To zacznijmy od krzyżowca. Uderzenie, tak samo jak u chłopa, ma szansę ogłuszyć. Osłona tarczą. Wszystkie sojusznicze oddziały 50% obrażeń od strzałów tylko otrzymują, które są obok niego. Dobry do obrony. Szał, atak istoty zwiększa się, ilekroć ginie dany oddział. Czyli na przykład całe to zginie i on ma wtedy więcej ataku. Dosyć powszechne u tych jednostek wszystkich. Nie wiem, czemu tak jest, ale dobra. I fanatyk, który uderza dwa razy. Ma to samo, tylko uderza dwa razy. Spustoszenie. Jeżeli zabije jedną jednostkę, czyli to samo, co mówiłem w pierwszym poradniku twierdzy u tego człowieka. U bohatera, że ulepsza tamte jednostki. Zobaczycie tam, o co chodzi właściwie. Teraz tak. Powiem wam, to ulepszenie krzyżowe jest typowo defensywne, fanatyk typowo ofensywny. Czwarte ulepszenie, czwarta jednostka, gryf. Gryf jest tutaj bardzo dobrą jednostką, ma nieograniczony kontratak. Jest żywy, no to wiadomo. Lata, jest dużą istotą, czyli zajmuje 4 pola i jest odporny na oślepienie, czyli oślepienie to czar, który robi tak, że jednostka nie może nic robić, póki jej nie zaatakujemy. A to jest na to odporne. W Heroesach trójce ulepszenie się używało bardzo często, tutaj jest to dużo trudniej ten czar zdobyć i automatycznie trochę spadło na sile. Gryfy. Ten gryf, gryf królewski, robi coś takiego, że możemy użyć właśnie tej zdolności pikowania. Spadamy na daną jednostkę i zadajemy damage'a. Zadajemy obrażenia, a gryf bojowy robi to roztrącanie, które wam pokazywałem wcześniej. Piątopoziomowa jednostka jest to Inkwizytor, bądź też... Tu też jest Inkwizytor, tak? No właśnie. Ogólnie tam ulepszenia się nie różnią za bardzo, więc powiem wam tyle, że jest to strzelec, który może rzucać czarami. Po prostu najpospolitszy strzelec rzucający czarami. Szósta jednostka to kawaleria. Tu akurat mamy czempiona. Czempioni są bardzo fajną jednostką, ponieważ czym więcej przejadą pól przed uderzeniem, tym więcej zadają, tym więcej ignorują obrony i <coughs> przepraszam. I tym większe zadają obrażenia. Ulepszenie czempion daje to, że po prostu tam mamy bonusy do tych rzeczy, które mieliśmy wcześniej. A drugie ulepszenie robi coś takiego, że po ataku Champion zadaje obrażenie jednostce, która stoi za jednostką, którą atakował, jeżeli taka jest. Ostatnia jednostka, siódmopoziomowa jednostka, czyli anioł. Patrzcie na statystyki i sobie porównajcie teraz to z chłopem. Dobra, z łucznikiem. Z chłopem, okej, niech będzie z chłopem. Tutaj te statystyki są normalnie mniejsze, ale tutaj bohater ma artefakty, w tym trybie jest rozbudowany i w ogóle. Teraz tak, anioł. Anioł po prostu jest, jak dla mnie nie jest za dobrą siódemką, raczej jest dobrą, ale nie jest jakąś tam taką bardzo dobrą. Jeden anioł, jedno ulepszenie anioła robi coś takiego, że może wskrzeszać jednostki, a drugie, że tam ma czar bodajże, który zadaje większe obrażenia. Jest to bardzo, bardzo dobre. Poczytajcie sobie przed rekrutacją i będziecie wiedzieli. Zwłaszcza, że nagrałem odcinek do spolszczenia, którego ja używam i które będziecie mieli to samo co ja, te same opisy. Więc to tyle, myślę, że na zamek. To by było na tyle. Czekajcie na omówienie jednostek w innych zamkach. Cześć.